Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie osoby urodzone w znaku lwa na czytanie miesięczne. Czytanie na styczeń 2022 roku. Pokażcie karty, jaki to będzie miesiąc dla osób urodzonych w znaku lwa. Pokażcie energię dla osób urodzonych w znaku lwa. Rozpoczynacie piątką buław. W wyzwaniu siódemka pentakli. W podstawie królowa pentakli, odchodzi do przeszłości trójka pucharów. W waszej głowie, czyli w świadomych dążeniach, jest dwójka denarów, a w przyszłości trójka denarów. Wasze możliwości to paź pucharów, wpływy zewnętrzne to karta gwiazdy, nadzieje bądź obawy, tutaj mamy księżyc i kończycie dziesiątką buław. No chyba napracujecie się w tym miesiącu. A w tle czytania karta wieży. Karta wieży mówiąca o tym, że być może długo, długo zwlekaliście z jakimiś decyzjami, które należało już dawno podjąć. No i przychodzi coś, co niby wydaje nam się niespodziewanym, ale to wszechświat po prostu już zbyt długo czekał, a wy zwlekaliście z podejmowaniem jakichś działań. Wszechświat przychodzi i robi wtedy za nas porządek. Po co? No po to, że do tej zmiany, do tej transformacji, do tej odmiany w naszym życiu musi dojść. Tak mamy zapisane, tak ma być. W związku z tym, że nie robimy z tym nic albo zbyt długo zwlekamy, no żeby mogły się zadziać pewne rzeczy, ta wieża przychodzi i wymiata nam to, co już nam nie służy, wymiata to, co już się wysyciło, to, co i tak powinno być dawno zburzone, tylko my po prostu, no różnie to bywa, czasami z jakichś powodów odwlekamy jakieś decyzje, na przykład o rozstaniu, o wyprowadzce, o zmianie pracy. No i coś się zadziewa. No, dam tu taki przykład, że zbyt długo zwlekamy, no bo tak, no niby nam jest źle, może nie za wiele zarabiamy, ale znamy tutaj ludzi, wiemy, jaki jest przełożony, już tak odnaleźliśmy się w tym, mamy, nie wiem, swoje biurko, swoje miejsce, no a teraz iść w nowe środowisko, to nie znamy nikogo, nie wiemy, jak się tam poruszać, czy się tam odnajdziemy, czy będzie nam tam dobrze. No i tak chcielibyśmy zmienić tę pracę, ale tak odwlekamy, odkładamy, odkładamy, no ale czas już nadchodzi, tak? I wszechświat zdaje się Wkracza tutaj wszechświat i stwarza taką sytuację, że na przykład, no nie wiem, coś nagle się wydarza, może nasz zakład pracy upada i zmusza to nas do zmiany pracy i tak, i tak. Może siedziba naszej firmy przenosi się do innego miasta, my nie jesteśmy w stanie się przenieść z rodziną do innego miasta, musimy zrezygnować z tej pracy. Coś takiego się zadziewa. I czy to dotyczy pracy, czy innych kwestii, na pewno kwestii, które odwlekaliście. Odkładaliście na inny czas. Rozpoczynacie, moi drodzy, piątką buław. No właśnie, tu jest bicie się z myślami. Wiecie? Tutaj jest rywalizacja w takim zamkniętym kręgu. Tutaj możemy na przykład składać CV do różnych firm, szukać nowej pracy, starać się o nową pracę i chcieć być wygranymi, tak? Tu chcemy za wszelką cenę udowodnić, że to nas pracodawca powinien wybrać, a nie tę inną osobę, że jesteśmy lepsi. Ale również bicie się z myślami, co dalej, co robić, czy powinienem, czy powinnam w tę drogę iść, czy nie, czy tak, czy inaczej. Takie duże wahania, ale w zamkniętym kręgu. Udowadnianie swoich racji, walka o swoje, tutaj jest wykłócanie się również o swoje stanowisko, o swoje zdanie. No, takie udowadnianie komuś, że mam rację w rodzinie, w firmie. Dużo energii tutaj spalacie. A wyzwaniem na ten miesiąc jest siódemka pentakli. Siódemka pentakli mówi o cierpliwości, o oczekiwaniu, o tym, że pracujemy, robimy swoje, a kiedy będą z tego efekty? No mamy nadzieję, że jak najlepsze i że dobre i że właściwe i że takie, jakich oczekujemy, ale jakie one będą, to czas pokaże, czy w ogóle będą. Karta cierpliwości, czekania, biernego czekania nie, bo tutaj robimy swoje, po prostu zajmujemy się codziennością, zajmujemy się przyziemnymi rzeczami. Wyzwaniem będzie dla Was cierpliwość na ten miesiąc, bo tu nie macie cierpliwości w piątce buław. Tu w wyzwaniu jest, jak być cierpliwym, jak cierpliwie robić swoje i osiągać swoje cele. Jak nie wdawać się w czczą gadaninę, w próżne dyskusje, nie dać się ponieść emocjom. Cierpliwość wyzwaniem na ten miesiąc. Jak wytrzymać tę wieżę, która nadejdzie niespodziewanie. Cierpliwie robić swoje. W podświadomości macie Królową Pentakli, czyli w takich waszych świadomych dążeniach, tak?
Na podstawie, co leży u podstaw. Królowa Pentakli mówi o tym, chce być stabilna, niezależna finansowo, chce móc decydować, stanowić o sobie. To jest osoba dobra, ciepła, pomocna, troskliwa, opiekuńcza, ale również mająca, posiadająca, niezależna od nikogo. Ona nie jest osobą uzależnioną od czyichś wpływów, od czyichś pieniędzy. To jest kobieta samostanowiąca o sobie. I wy chcecie taką osobą być, niezależną finansowo, myślowo, decyzyjnie. Odchodzi do przeszłości trójka pucharów. Trochę mniej spotkań towarzyskich, trochę mniej zabawy, jakiejś przyjemności. Może w tym karnawale będziecie mniej chodzić na jakieś spotkania, rauty, może to jakieś ograniczenia covidowe mogą wprowadzić i w związku z tym będzie mniej tych okazji, no z różnych powodów, ale na pewno mniej okazji do świętowania, mniej towarzystwa, mniej wychodzenia z domu, mniej takiej zabawy, radości, takiego cieszenia się z przyjaciółmi, różnymi rzeczami emocjonalnymi. A w waszej świadomości dwójka pentakli. Dwójka pentakli mówi o czasami jeszcze o robieniu czegoś na dwa domy, na dwie prace, na dwie relacje. Takim właśnie tutaj nie ma zdecydowania, że idę w tę czy w tę stronę. Tu brak jest tego zdecydowania. Tu ciągniemy coś, dwie sroki za ogon. Czasami są to dwa źródła finansowania, korzystanie z kredytu, może będziecie brać kredyty. A czasami jest to życie w dwóch relacjach, czasami jest to dwie prace. Tak jakbyście nie mogli zrezygnować z jednej, chociaż wiecie, że to was przemęcza no ale podświadomie chcecie być tą królową pentakli, mieć tą niezależność i stabilizację, więc ciągniecie te dwie prace, tak? No, dwójki wymagają od nas nakładu wysiłku takiego, tak? Zachowanie równowagi jest, ale to zachowanie w dwójce pentakli wymaga od nas dużo wysiłku. Dużo wysiłku. Przychodzi trójka pentakli. W połowie miesiąca tutaj są fajne energie na znalezienie pracy, która was satysfakcjonuje. Tutaj są wreszcie rozwijanie swoich pasji. Tutaj jest możliwość znalezienia współpracowników, osób, które z nami będą wspólnie pracowały, kooperowały, osób, które nam sprzyjają albo podoba im się to, co robimy i dlatego nas wesprą. Więc tutaj jest taka informacja. Jest też informacja w połączeniu z tą dwójką denarową, Że może tutaj być informacja o jakiejś relacji z osobą, która jest zajęta. Tutaj mogą być powroty tej osoby, takie nawroty, słuchajcie, że niby się rozstaliście, ale jeszcze się odzywa albo chce, żeby wrócić. Tutaj mogą być takie, jeśli chodzi o kwestie emocjonalne. Natomiast zawodowo całkiem dobrze. Zawodowo myślę, że tutaj nie wygląda to źle, aczkolwiek jedno i drugie, czy to będzie relacyjnie, czy zawodowo, wysiłku to od Was niemało będzie wymagało. Wasze możliwości. Paź pucharów. Poznanie nowej osoby, nowe przyjaźnie, nowe znajomości. Dzieci. Dzieci. Też tutaj dzieci będą jakby jakąś siłą napędową dla Was. Albo taka otwartość wasza, jak dziecko, zaufanie komuś. Też może być tutaj Wam bardzo pomocne. Przyjaciele, przyjaciele tutaj, szczerzy przyjaciele. To też jest, może Wy dla kogoś będziecie takim szczerym przyjacielem, albo ktoś dla Was. Z otoczenia macie gwiazdę, kartę wodnika, kartę nadziei, karta takiego wyglądania na zmiany, czekania na zmiany, takiego zaufania wszechświatowi, że te zmiany za chwilkę nadejdą. Za chwilę będzie lepiej, za chwilę się wszystko poukłada, za chwilę będzie lżej. Jeszcze trochę wytrzymaj. Jeszcze trochę. Tutaj ważne, żebyście zachowali właśnie cierpliwość, uwagę, nie dali się wytrącić z równowagi, bo wyzwaniem macie siódemkę denarów, czyli właśnie zachowanie spokoju, cierpliwości. Poczekajcie jeszcze chwilę, może przedeptujecie już nogami, ale wytrzymajcie jeszcze troszkę. W nadziejach bądź obawach macie kartę księżyca, więc tutaj są raczej obawy, raczej wasze lęki, czarnowidzenie, a nie wyjdzie, a się nie uda, albo nie wiem, romans się wyda, albo praca będzie nie taka, jak sobie tam wymarzyłem czy wymarzyłam. Nie bójcie się tego księżyca, bo księżyc mówi o tym, że nie o wszystkim wiecie. Bądźcie bardziej asertywni, bardziej pilnujcie swojego stanowiska. Jeżeli sobie obraliście jakiś kierunek, to się go po prostu trzymajcie. Nie zważajcie na to, jakie macie lęki, jakie macie obawy. Obawy zawsze istnieją. To nie chodzi o to, żeby w ogóle zlekceważyć takie obawy, ale chodzi o to, żeby one nie wzięły góry nad tym, co wy sobie zaplanowaliście. Jaki macie plan, jakie macie dążenia.
Cierpliwość. Cierpliwość. Jak się niecierpliwimy, to nagle ogarniają nas lęki. Tak? A może to się nie uda, a może w ogóle to jest głupi pomysł, a może to w ogóle nie dla mnie. Tu z zaufania szukajcie w sobie, w szczerości, w szczerych przyjaciołach i miejcie zaufanie do wszechświata. Tu otoczenie niesie wam ukojenie, uzdrowienie, nową nadzieję. Może przyjdzie jakiś pomysł, jakieś rozwiązanie, jakiś sposób, jakaś osoba, która przyniesie wam dobrą informację. To może być nowa osoba, której nie znacie. Kończycie, słuchajcie, dziesiątką buław. No sporo weźmiecie w tym miesiącu na siebie. Zważywszy na fakt, że rozpoczynaliście piątką buław, a kończycie dziesiątką, to napracujecie się w tym miesiącu. Tak jak tutaj w świadomych dążeniach macie, słuchajcie, dwójkę denarów. Zachowanie równowagi będzie kosztowało was niemałego wysiłku. Ale jeżeli kończycie dziesiątką buław, to znaczy, że wzięliście już maksimum na siebie. Może to być przytłaczające, że tyle obowiązków, tyle rzeczy do zrobienia, ale to znaczy, że wzięliście maksimum. Więcej się nie da wziąć. Po dziesiątce już może być tylko lżej. Mogą przyjść nowe działania, nowe pomysły, nowe możliwości. Po dziesiątce mamy asa. Jedną buławę. Pasjonującą buławę. I myślę, że ten miesiąc dajcie sobie czas, tak jak tutaj wyzwanie mówi. Róbcie swoje. Kierunek, który obraliście w tym miesiącu, jest właściwy, tylko nie przedeptujcie tak z niecierpliwością nogami, nie stawiajcie spraw na ostrzu noża, nie mówcie, że jak za 2 dni się to nie zrealizuje, to znaczy, że to jest głupi pomysł. Nie. Tu ta karta mówi o tym, wykrzesaj w sobie cierpliwość, pracowitość, skrupulatność, dokładność. Nie poddawaj się. Owoce obrodzą. Może będą mniejsze, może większe niż sobie myślałeś czy myślałaś. Nie ma to znaczenia, to będą twoje owoce. To ma znaczenie. Bo ty przy tym pracowałeś. Ty, drogi lwie. Więc moi drodzy, miesiąc pod znakiem cierpliwości, nagłych zwrotów akcji, ale niekoniecznie na waszą niekorzyść, chociaż w pierwszej chwili może się wam wydawać, że to koniec świata. Nie, nie, nie. Otoczenie wam sprzyja. Nie poddawajcie się lękom, obawom. Macie możliwości rozpocząć coś od nowa, na nowo albo w nowej jakości. Pięknego miesiąca, kochani.